Witamy Państwa serdecznie w Energy Gaz Polska. Chcielibyśmy zaprezentować tutaj montaż instalacji gazowej do Hyundai'a Tucsona z silnikiem jeden sześć o mocy stu trzydziestu sześciu koni. Jest to jednostka G D I na bezpośrednim wtrysku paliwa. Auto jest z dwa tysiące osiemnastego roku. Została tutaj zamontowana instalacja gazowa B R C Sequent S D I dwa zero dedykowana do tego modelu z bezpośrednim wtryskiem. W tym miejscu widoczna jest centrala gazowa. Oczywiście jest to komputer S D I dwa zero. Po lewej stronie widzimy filtr, filtr fazy lotnej oraz filtr fazy ciekłej na ścianie grodziowej. Jeżeli chodzi o wtryskiwacze, zostały one zamontowane pod tą osłoną i są całkowicie niewidoczne. Jeżeli chodzi o reduktor, został on tutaj zamontowany na kielichu. Jest to reduktor Genius M B tysiąc dwieście. Po montażu instalacji gazowej tutaj klient oczywiście będzie oszczędzał całkiem sporo pieniędzy, ponieważ na każdym tysiącu kilometrów dzięki instalacji gazowej zaoszczędzi około dwieście złotych. Wcześniej wydawał czterysta pięćdziesiąt złotych na benzynę, teraz wyda jedynie dwieście pięćdziesiąt złotych na gaz i benzynę, ponieważ tutaj auto podczas pracy na gazie równocześnie zużywa minimalne ilości benzyny potrzebne na dotrysk celem chłodzenia fabrycznych wtryskiwaczy benzynowych. Zapraszam dalej. Jeżeli chodzi o przełącznik, został on zamontowany w miejscu wyznaczonym przez klienta. Jest on tak naprawdę niewidoczny, ponieważ został ukryty tutaj pod deską rozdzielczą. W ogóle nie ma tutaj żadnej ingerencji w deskę. Jest on tam schowany pod spodem. Kolejnym elementem jest wlew L P G. Wlew L P G oczywiście jest zamontowany tutaj pod klapką wlewu paliwa. Nie wymaga on tutaj, że tak powiem, żadnych akrobacji. Po prostu odkręcamy tą zaślepkę i tankujemy L P G poprzez wcześniejsze wkręcenie tutaj adaptera. A po zamknięciu klapki jest on całkowicie niewidoczny. Ostatnim już elementem jest zbiornik. Jest on tutaj zamontowany w miejscu koła zapasowego. Jest to maksymalnie duży siedemdziesięciotrzylitrowy zbiornik. Jest on tankowany w osiemdziesięciu procentach, czyli do dyspozycji mamy pięćdziesiąt osiem litrów gazu i zapewni nam to zasięg blisko sześciuset kilometrów na jednym tankowaniu w cyklu miejskim. Oczywiście w trasie zasięg tego auta będzie jeszcze większy, ponieważ w trasie spalanie się zmniejsza. Jeżeli chodzi o koszt montażu takiego systemu, jest to cztery tysiące sześćset złotych. Montaż odbywa się w ciągu dwóch dni roboczych, a całkowity zwrot kosztów następuje w tym przypadku po dwudziestu trzech tysiącach kilometrów. Dziękuję Państwu serdecznie i zapraszam do skorzystania z fachowych usług Energy Gaz Polska. Dziękuję.